Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Fizyka medyczna.
O czym są te studia?
Fizyka medyczna jest dziedziną, która wykorzystuje dorobek współczesnej fizyki w zastosowaniach medycznych w zakresie profilaktyki, diagnostyki, terapii i rehabilitacji. Dzisiejsza medycyna jest dziedziną, która cały czas się rozwija. Zaangażowanie osiągnięć fizyki pozwala na coraz lepszą radiodiagnostykę, radioterapię oraz fizykoterapię.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź stronę studia kropka p l. Tam z łatwością odnajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą dokładność, odpowiedzialność, zdolności techniczne, precyzja, ścisły umysł, determinacja.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak obrazowanie metodami nieinwazyjnymi, zastosowanie osiągnięć fizyki molekularnej w medycynie, medyczne zastosowanie pierwiastków promieniotwórczych, zastosowanie wiedzy o elektryczności w medycynie, poznanie metod i zastosowań fizykoterapii.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można spodziewać się przedmiotów takich jak język angielski, chemia kwantowa, aparatura medyczna, podstawy radioterapii, nanomedycyna.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Analiza dyskryminacyjna kontroli ułożenia pacjenta. Nanodozymetria w oddziaływaniach ciężkich jonów z materią. Ocena dawek w sercu i płucach w technice elektronowej dla pacjentek z nowotworem piersi. Ocena jakości obrazu SPECT za pomocą analizy R O C.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, często wybierają pracę w klinikach onkologicznych, serwisowanie aparatury medycznej, pracę w laboratoriach badawczo-rozwojowych, handel sprzętem medycznym, świadczenie usług dla placówek ochrony zdrowia.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje oraz porady znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia kropka p l i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.